Hej, cześć, siemanko, ja witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Yy, W dzisiejszym odcinku będziemy grali sobie na Hy- Hypixelu w T N T Gamesy, a dokładnie w T N T Runa. Chyba że będziecie chcieli w następnym odcinku T N T coś tam, <laughs> zaraz zobaczymy. Yy, no to wbijcie dziesięć łapek w górę, to postaram się nagrać, chociaż nie wiem, czy mi się uda. No i zasubskrybujcie ten kanał, wbijajcie do opisu, no i do komentarza. A my już lecimy z odcinkiem. Następnym razem może będzie T N T Tag. No już jesteśmy, więc można zaczynać. Dobra. <clears throat> O, widzę. Ten z rajdu, bo w ogóle ostatnio na Landoku robiłem sobie parę rajdów i mam tam parę totemów pozdobywanych. Taka śmieszna sytuacja, nie? Yy, nagrałem o-, na, chciałem nagrać odcinek, jak zabiłem Withera. Yy, przygotowane już miałem główki, które zresztą kupiłem od jednego, od e, elity, ponieważ ja zbieram główki osiem godzin raz na odcinku zbierałem. Zwykle to parę godzin zbieram, on to zebrał w pół godziny, więc yy, trochę dziwne, że mam takiego pecha. Chodzi o to, że po prostu nagrają mi się wszystko, tylko nie zabicie Withera i yy, postawienie beacona, co, no nie wiem, jak to się stało, ale... A. Także mam nadzieję, że like <laughs> zostawiony. Yy, możecie też mi tam jakieś pisać pomysły na odcinek, ponieważ też nie jestem niewyczer-, ups, wyczerpanym źródłem. Ile jest tych pięter? Co jest nie halo? Dużo pięter, dużo. Dobra, może przestańmy włączyć sobie sprinta, bo to schodzi. Nie wiem jeszcze, o czym gadać, ale staram się teraz być regularniejszy, ale też nie mam już pomysłów tylu na odcinek, ale jak macie jakieś pomysły, no to śmiało w komentarzach walcie. Może przypnę serduszko i ten, i zrobię taki <clears throat> pomysł. O nie, to już ostatnie piętro i tylko jeden typ nade mną. Mm, robi się niebezpiecznie. No, także ten. Yy, jeszcze jedno piętro. Oj, coś mi się wydaje. Mm. Nie, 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 proszę nie, proszę nie, proszę nie. Nie! <laughs> Spadliśmy. A, dobra, lecimy do kolejnej rundy. Dobra, jesteśmy. O, u! Oh no. Spadłem na samo dno. A nie, nie, nie samo dno. Ta mapa jest taka trochę dziwna, bo zależy. O, typa, prawie mnie... O! No, super, naprawdę, genialnie. Genialnie podciął mnie. Ja nie umiem podcinać ludzi, ale niektórzy to umią. Ten pewnie mnie podetnie. Ta, prawie mnie podciął. Co on za płotka? Łup! Co on robi? Co on robi? Nie, <laughs> ewakuujemy się. Nie, ej, slownessa mi dał. Tak, slownessa mi dał. Nie, co za typ. To na ponad minutę coś mi się wydaje, że tej minuty nie przetrwam. Ale dobra.
Skaczemy, skaczemy, skaczemy. O, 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 robi się niebezpiecznie. Typ mnie prawie podciął. U, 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 nie! Spadłem, nie wiem, na, na odcinku jakoś nie umiem tego tak szybko zrobić. Co jest? Na odcinku jakoś mi nie za bardzo idzie, no w zwykłej grze to bardzo dobrze mi idzie, wręcz wygrywam, a tutaj, a tutaj słabo, słabo. No i jeszcze mnie podciął, jeszcze mnie podciął, widzieliście to? W ogóle nie wiem, czy... <laughs> Nie wiem. Zauważyłem, że najpopularniejszym odcinkiem u mnie na kanale jest jak zabiłem smoka na pierwszym sezonie Landlocka. Więc może, może byśmy kolejnego smoka ubili? W sensie już ubiłem o, dużo smoków mm, e, na Landlocku. No już tak można nawet... Nie no, tam widziałem chyba z siedem, ale Withera, Withera by się przydało ubić. W ogóle tego Withera, co prawie na odcinku ubiłem, tylko mi się nie udało, to ten, to był mój pierwszy Wither zabity w ten, na survivalu. Nigdy chyba jeszcze na survivalu nie ubiłem Withera. Nie udało mi się. A było dużo prób, dużo, naprawdę dużo prób. Na tym Minecraft Extreme Survival ktoś jeszcze, jak jeszcze ktoś pamięta, to miałem już przygotowane czaszki, tylko mi świat skraszowało, bo przełączałem sobie snapshoty, nie? I się nie udało. A miałem już przygotowane czaszki, zbierałem je właśnie osiem, osiem kurka wodna godzin. No nie! Mm! Nie! No nie, no chłopiec jakiś, nie wiem, dziki. Dobra, skoro ta runda była taka krótka, to walimy kolejną. Może mi się mikro <laughs> zepsuć, bo kichnąłem w, w mikrofon. Dobra, nieważne. To jest ostatnia runda. Dawno też odcinka nie było, za co przepraszam, ale też nie zawsze się wyrabiam. Staram się ten jeden odcinek tygodniowo, co jak widzicie nie zawsze mi wychodzi. Ale teraz się staram też co dwa dni, co też mi nie wychodzi, ale przynajmniej jest trochę częściej odcinek. A, no dzięki, dzięki Dream. O, o, o. Nie wiem, to nie jest za ciekawa gra w sumie. O! T N T tak byłby według mnie hmm, ciekawszym. Nie wiem, zobaczymy, jak wam się spodoba. Ewentualnie będzie w następnym odcinku T N T Tag albo coś z Landlocka. Któż to wie? To ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Możecie też skomentować dla zasięgu i udostępnić znajomym. A ja już wam dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia i cześć!